Witajcie, moi kochani. Ostatnio pokazałam Wam grób Tadeusza Gierymskiego i myślę, że warto przybliżyć Wam tę postać. Urodził się on 9 czerwca 1928 roku w Płońsku koło Warszawy, gdzie jego ojciec zawiadywał stacją PKP. Chociaż w oficjalnych dokumentach Tadeusz Gierymski miał wpisaną datę 1 czerwiec 1928 rok jako oficjalną datę urodzin, chociaż miasto się nie zmieniało, czyli cały czas był to Płońsk koło Warszawy. Z kolei ojciec Tadeusza pochodził z Mławy, czy też okolice Warszawy. I tutaj ciekawostka, w Mławie urodzili się również rodzice słynnych malarzy, także Maksymiliana i Aleksandra Gierymskich. Myślę, że tutaj miłośnikom sztuki o Maksymilianie i Aleksandrze Gierymskich mówić nie trzeba. Mieli oni jeszcze rodzeństwo, czyli mówimy o Maksymilianie i Aleksandrze, brata Ludwika i siostrę Dorotę. I Tadeusz Gierymski jest potomkiem po mieczu, czyli po ojcu Ludwika Gierymskiego, czyli brata Maksymiliana i Aleksandra. Tadeusz Gierymski był polskim prozaikiem i poetą. I to on w sumie był odkrywcą talentu słynnej w Częstochowie, myślę, Haliny Poświatowskiej, o której tutaj też jest na kanale filmik, podlinkuję w opisie. Tadeusz Gierymski w latach 1951-1953 studiował filologię polską na Uniwersytecie Łódzkim. Natomiast po uzupełnieniu studiów w 1963 został magistrem filologii polskiej. Debiutował w 1955 roku, publikując swoje wiersze w Tygodniku Powszechnym. Natomiast w 1976 roku napisał i wydał pierwszy swój zbiór utworów poetyckich Mała oda do lampy. W sumie przez wiele lat prowadził kąciki poetyckie w prasie, m.in. w Dzienniku Częstochowskim, 24 godziny, w tygodniku Gazeta Częstochowska, gdzie właśnie w 1956 roku opublikował debiutanckie wiersze poetki Haliny Poświatowskiej. I w sumie przyznał się po latach, że nie doceniał początkowo utworów Haliny Poświatowskiej i jej jakości jako poetki. Natomiast nie chciał sprawiać przykrości młodej dziewczynie, raczej chciał sprawić przyjemność chorej tej dziewczynie. Jak wiecie, Poświatowska miała problemy z sercem, dlatego jej opublikował wiersze.
Tadeusz Gierymski publikował również w dwumiesięczniku Aleje 3 i przez wiele lat pomagał poetom amatorom w OPK Gaude Mater. W małżeństwie z Marią z Posmyków miał dwoje dzieci, córkę Hannę i syna Wojciecha. Za całokształt swojej działalności otrzymał w 2001 roku nagrodę prezydenta miasta Częstochowy w dziedzinie kultury. Tadeusz Gierymski zmarł 22 listopada 2009 roku w Częstochowie. Jest pochowany na cmentarzu Świętego Rocha w Częstochowie. Jeśli kiedyś spotkaliście się z Tadeuszem Gierymskim, choćby w OPK Gaude Mater czy na jakimś konkursie poetyckim, to dajcie znać, jak go zapamiętaliście w komentarzach. Podzielcie się swoim doświadczeniem i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się ciepło.